E, siema widzowie, witam was. Dzisiaj pokażę wam, jak mieć właśnie teksturki takie. E, no więc to okej, dobra. Przechodzimy już ogólnie do całego, do całych ustawień. Przypominam o subskrypcji tego kanału, która, która pokazuje się wam teraz na ekranie. No co, okej, dobra. Przechodzimy do ustawień e, i dobra. E, mamy tutaj coś takiego jak ten taki dziwny telewizorek. Klikamy na niego i schodzimy na sam dół. Mamy tutaj coś takiego jak tryb renderowania. Klikamy potem tutaj na tą strzałeczkę. Mamy DirectX dwanaście beta. To nie. Teraz klikamy wydaj, jeszcze jedną wydajność wersja beta. Teraz klikamy A, czyli klikamy po prostu zastosuj, tak, uruchom grę ponownie, aby zastosować zmiany. Więc okej, dobra. Ja tutaj uruchamiam grę ponownie i widzimy się już zaraz. E, dobra widzowie, już jesteśmy w gierce. E, klikam ustawienia i jak widzicie, zmieniły się. E, jak ja już ogólnie, jak widzicie, jestem tutaj w gierce całej. Więc dobra, klikamy ustawienia i tutaj mamy coś takiego jak jakość modeli. Tutaj pewnie będziecie mieli na wysoką. Klikamy po prostu na niską, a zastosuj. No i jak widzicie, możemy się cieszyć normalnymi, ładnymi teksturkami. Bo na wysokiej pewnie jest to trochę dziwnie. Macie takie mega dziwne te, te teksturki. I po prostu, no, po prostu musicie mieć szesnaście giga RAM. I patrzcie, w ogóle nie widać tam, tutaj jakby na wysokiej nie widać zona, a tutaj jest po prostu zone niebieski, czyli jakby ten, kto gra na takie tym czymś i ktoś gra na bohaterce takiej, no to ten oczywiście nie widzi go. Więc co, przypominam o subskrypcji, o łapeczkę w górę. Możecie napisać, czy wam się ten odcinek podobał. Ja biłem Piter cztery cztery, siema.